Jedziemy, jedziemy, ich keine Krustenslaphyt. No jak zagrasz te czołgi, to potem już życia nie ma, nie? Kiedy będzie ta gra, co się okrętem pływa? Jak na ryby ze starym pójdziesz. Ja mam go, mam go, patrzcie widzowie, to, patrz to, patrz to. Bez sensu, jak ktoś gra w to nie znając mechaniki. Jak to nie znają mechaniki? Ale jesteś pospinany. Bez sensu to jest to, że ty tu przychodzisz i marnujesz swój czas, moim zdaniem. Dobra, jeszcze jednego czołga przetestujemy.
A możemy się dobrze bawić. Dawaj japoński.
Japoński. Yy, jest Renault Otsu.
Otsu. Otsu.
Uhuhu. Czyli wie, wiemy, pewnie, pe, możliwe, że jesteś graczem tej gry, no i pewnie jesteś podjarany mega i, i chciałbyś, żeby tu był zajebisty gameplay, ale no ja nie jestem takim graczem, ja sobie tak gram jakby dla rozrywki, nie? Mnie na, na przykład to bawi, że sobie teraz to ciupię i sobie udajemy po niemieckie, niemieckie wypowiedzi. Ehm, co, co mam ci powiedzieć? No przykro mi jest, że po prostu nie, nie, nie zadowalam cię moim gameplayem. Ale myślę, że myślę, że myślę, że też napisałeś to chyba trolując lekko.
<laughs>
No bo chyba nie jesteś aż tak głupi, żeby wylewać swoje żale, że ktoś nie potrafi grać w grę. Na pewno sobie też to strollowałeś. Nie możesz być takim przegrywem życiowym. Ban go zadowoli. Nie, absolutnie nie ma żadnych banów na tym kanale.
Dobrze.
<laughs> Na razie nie ma. Nie ma, nie ma. Ja już zmieni... ja zmieniłem się.
<laughs>
Nowy pokój, nowe miejsce mieszkania, już nie ma banów. Ej, no i co ty piszesz?
No chyba musi być teraz ban.
Franusiek, kurwo bana.
<laughs> Ja dzwonię jego.
Nie, ale dałem mu time outa. Dobra, dostał bana, dobra.
Timeouta? To za takie coś?
No nie, za takie, no to nie powinno tak być. Dobra, śnieżna kraina. Coś ci to przypomina? Twoja matula kąpała się w szczynach. Siki, siki, siki. Zobaczcie, ej, tu samoloty nawet latają. Ty, to ty chyba ten widz poleciał teraz, kurwa. O, z tym banem. Permanentny poleciał w pizdu. Dobra, jedziemy. O, wow, wow, dostaję cały czas, ale to oczywiście moi mnie biją. Wow, ale bombardowanie. Zobaczcie to. Pamiętajcie oczywiście wykrzyknik V O T, V O T, World of Tanks. Możecie się zarejestrować z tego linku, odebrać wielki czołg z długą lufą, kredyty i także mieć dopierdolone fajne konto. Możecie też kliknąć pod banerek. Okej, świetnie. A jest czysto. Jest mnóstwo czołgów do wyboru, mnóstwo sprzętu, w kurwę gadżetów.
O kurwa! Ej, z trzech metrów spadłem czołgiem, wybuchł mi.
No właśnie <laughs> widzę, że się rozjebałeś, ale spokojnie, ja zajmę teraz fajną pozycję.
Ale jak?
No wiesz, może czołg jest pancerny, ale na pewno wstrząsy nie jest w stanie sobie poradzić.
Nie, z, z dwóch metrów mi spadł.
Okej. Dobrze panowie, trzymamy pozycję, trzymajmy pozycję. Za chwilę się wychylą. Mapa jest dość spora, zobaczcie jak ta mapa jest długa.
Wychodzimy na takiej kurwie, że ich zmiatamy z powierzchni ziemi. Jest pierwsze pierdolnięcie, oni kurwa nie żyją. Jest pierwsze pierdolnięcie i potem ja powiem później jeden dochodzi do drugiego i mu pomaga.
Tak.
Pomóż koledze, wypierdol mu bułę.
Dokładnie panowie, słyszeliście kurde? Jedziemy z tym. To jest tak, że jak ziomek ma zgiętą lufę, to kurwa podchodzisz i po bomba temu typowi. On już leży, nie chce się bić, to kurwa podbiegasz do następnego. Znaczy, podjeżdżasz do następnego. No, widzę, to jest rozgrywka już na wyższym poziomie. <clears throat> Cie się ma, ale... Nie wychyla się, tylko z tyłu silnik i większy damage dostajesz. Zawsze się obracaj, okej. Zawsze będę teraz obracał. Uwaga. Ale on jest szybki tamten, Osko. Jest, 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 namierzył mnie ktoś. Żarówka się zapaliła nade mną. Patrz to.
Dostał! Dostał! Ładnie! Yeah! Ale z niego jumpik. To jest Marcin, Marcin X D. Marcin X D jest dobrym graczem. Mamy przewagę chyba. Nie, nie mamy przewagi. Jest nas mniej. Myślicie, że on mnie słyszy?
Myślę, że tak.
Okej, Osko, dobrze, dobrze. Zamykamy ich, zamykamy ich. Świetna robota, Osko. Ła, dostaję. Nie wiem skąd. Muszę się wycofać. O nie, nie, nie. O kurwa. No i chuj.
To samo, to samo miałem, nie? Masz pięć sekund, wydostaj się!
No nie mogę. Ból, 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 ból.
<laughs>
Ej, no ale miałem dobrą, dobry miałem pomysł, ale ja sam zjechałem tam, no. Ale zobaczcie. Mafinek, świetny ostrzał. Ten japoński czołg robi zniszczenie na, na, na terenie rywala. O kurwa. No niestety przegraliśmy kolejną ba ba batalię. Ale było bliziutko, fajnie tam dostał ode mnie kilka strzałów. Zaczynam się rozgrzewać. To na koniec może sprawdzimy sobie może coś z wyższego tieru, na przykład polski czołg O T P, trzygwiazdkowy.
Który? Dobra, to ja to samo.
Weźmy sobie ten polski wielki czołg.
Albo wezmę Valentine.
A sekunda, tylko kupię.
Nie ma problemu, nie spiesz się, Mafinku. Valentine ma lepszy pancerz, ale wiesz, polski czołg to polski czołg, wiesz o co chodzi. Reklama reklamą, ale czołgi są naprawdę spoko. Jest to niby mechanicznie prosta gierka, ale jest zarazem bardzo głęboka i skomplikowana. Sprzęt, opancerzenie, ciosy, kurwa, silniki. Wszystko tutaj jest, a wykrzyknik W O T umożliwi ci zarejestrowanie się w tej zajebistej gierce. Cztery osoby się zarejestrowały z mojego linku, dziękuję wam chłopaki. Pewnie cztery tylko dlatego, ponieważ resztę dwa tysiące osiemset osób ma już konta i na pewno ciupie. Dobra.
Okej, gotowe.
M trzy Stewart jest gotowy, no to lecimy, bitwa. Okej, bitwa, bo trzeba potem...
Let's go.
Bo trzeba bitwę zrobić, potem trzeba malutką przerwę zrobić, bo w nocy o drugiej w nocy mam turniej World of Tanks, ale to już na amerykańskim serwerze. Chicago właśnie napierdala.
We can click in.
Paris, moja mamuśka ma dzisiaj urodziny. No to zdmuchnij jej świeczkę, wiesz o co chodzi. Ale ona to by niech zdmuchnie, w sensie na torcie, nie? Zdrówka, szczęścia dla niej oczywiście, buziaki, tulę ją mocno. No i można powiedzieć, że jedno w życiu jej wyszło.
Wszystkiego dobrego.
To ty, ty właśnie, wspaniały człowiek. Właśnie jej wyszedł. No i jej staremu twojemu, no bo we dwójkę cię tam, wiesz, wyhodowali. Więc gratulacje dla niej, że takiego pięknego człowieka stworzyła. Pozdro dla niej. No, zaskoczyłeś się, że nie dodałem, że nie dodałem nic, nie? Że jebać ci tego, że jebać tamto, że chuj ci w dupę, nie? Zaskoczyłem cię, co? <laughs> Nowy pokój na mnie tak działa, nowy pokój na mnie tak działa.
Idziemy. To jest jakieś boisko piłkarskie.
Tak, chyba będzie w piłę napierdalać. Trochę tak, aż, aż sam się zaskoczyłem, że nie ma żadnego wyzwiska.
Fajnie było pograć w piłkę.
No, w końcu wiesz, zaczną widzowie... O, proszę, trzy tysiące widzów już jest, kurwa. No, widzisz? Trzy koła ludzi, bo zacząłem być miny, miły. Miny. Miny to mogą być pod czołgami. <laughs> Albo miny mogą być zdziwione, kurwa.
Jak to wygramy teraz?
<laughs> Kumacie, miny. <laughs> Kurwa, ale beka jest dzisiaj na tym streamie.
Dobra. Piąty czołgista jest. Mua, kocham cię, byczku, dziękuję. I uważaj, stary, bo gierka mega wciąga, żebyś studii, kurwa, nie spierdolił sobie, ani życia prywatnego. Bo tu można, jak zagrasz te czołgi, to potem już życia nie ma, nie? Miałem ziomka, co właśnie miał, no nie wiem, miał osiemnaście lat, miał zaczął w to grać, nie? To y, normalnie, wiesz, jeszcze rok wszystko elegancko, a potem chłop, kurwa, jak się po niego przychodziło, to on miał włas, kurwa, do domu, rozumiesz? Jak do czołgu miał włas. Odkręcany, kurwa, na takie, wiesz, hydraulikę. Odjebało mu ciężko. Ciężko mu odjechało. W mundurze do szkoły zapierdalał. Ciężkie jaja były. A zobaczcie, jak teraz sprytnie się poruszam.
Duża mapa.
Spokojnie, spokojnie. Trzymaj. No, czy ty jesteś mądry? Czy ty masz godność, rozum i szacunek? Świetnie, da, bardzo dobrze pracujemy. I zobacz co. Co się dzieje z nimi. Przecież oni są, oni będą rozdupceni. Dobrze, Mafinek, widzę, że ogarniasz. Bo to jest pistolet z dużą pupą, lufą, czufą. Jest za tym, za Betlejem. Jadę z tym murem, jak kurwa z workiem ziemniaków.
Dobra, jak podjedzie, no.
Namierza mnie ktoś, ktoś mnie namierza. Jest, widzę, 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 jest tutaj. Tu jest, będzie rozdupcany. Czai się tutaj, czai się. Paweł, co on robi, kurwa? Co ty robisz, chłopie? No chodź. O kurwa. Dobrze, dostał. Ja go pikuję. Dostałem, osłaniam cię, nie wiem skąd. Mój mi chyba wyjebał.
Jest, zniszczyłem go.
Jest. Jest! Dawaj. Co teraz, kurwo? Masz go? Chcesz go? Chcesz go? You, you wanna, kurwa, touch this, kurwa, big dick? Huh? You wanna touch this, kurwa? You wanna, kurwa, lick this, kurwa, mać? Huh? Dojeżdżaj go, dojeżdżaj go, świetnie.
Dobra gierka teraz.
Dobrze, asysta weszła.
User disconnected from your channel.
Co tam? Kurewki, he? Takie mu zygzaki robię. Pięknie, dostał. Shoot. Dostał. I finito, finito, dalsze gusto. Bang. Easy. Dobrze, dostał, na plecy. Jedziemy, jedziemy, ich keine Krusentlaphyt. Nie przebito pancerza, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Świetnie, świetnie. Jedziemy z nimi, docisk, dojazd. Ty, ej, chyba rzeczywiście mam kryzys wieku średniego, bo mi się zaczyna się w kurwę ta gierka podobać. Opadający pocisk. Patrz, opada jak na poduszkę, kurwa, twoja matula po imprezie. Bang. Wow, trafiono w pancerz. To może w bok?
Dobrze, tak długo to jeszcze chyba nigdy nie przetrwaliśmy.
O kurwa, rozdupcyli mnie. Ale jakimś fartem. Ale nie, to był jeden z najlepszych moich meczy. Ej, jakie mam wyniki? Czemu nie mam jakiejś informacji, że asystę mam?
Dobrze.
Halo! <clears throat> No nieważne, ale dobrze mi poszło. Naprawdę to był jeden z moich lepszych meczy. Opadłeś na poduszkę. Nie, to był jeden z lepszych meczy. Ale tu się ludzi schodzi. To jakaś impreza u mnie się w mieszkaniu już chyba szykuje dzisiaj. Przetrwałem dwie minuty, ale naprawdę dobrze mi szło. Ej, dobra, ja bym jeszcze jedną zagrał. Powiem, że mi spodobał się teraz. Jak, jak nie chcecie już ze mną grać, to nie musicie. Ale jak chcecie, to zapraszam was.
Mogę zagrać.
No to dawaj, zagramy jeszcze, jeszcze jedną, bo się trochę, powiem, ta walka była fajna. To weźmy sobie może radzieckie M S jeden. A nie, we, nie, weźmy inny tier, weźmy inny tier, bo zobaczymy, że na tym innym tierze jest o wiele lepiej.
Lepiej, nie? Na wyższym.
Tak, tak, jakoś nie gostują tak bardzo.
Dobra, ja mam dojazd, ja mam dojazd, chyba się wypierdalam. Nie mogę się ruszyć.
No masz tam ich sporo.
Nikt mi nie chciał pomóc.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
O, o, krytyczne uszkodzenia mam. Nie mogę się ruszać. Osłońcie mnie, dziękuję. Nie wiem, dlaczego się nie mogę ruszać. Chyba mi w gąsienicę wykurwił.
Masz uszkodzoną gąsienicę.
Tak.
A na przyszłość ustawiaj się przodem do, do wroga.
Tu ustawiałem się, tylko teraz spierdalam.
Tak łatwiej się przebijają.
Dobrze, ale ja się sam z czterema nakurwiałem. Przytrzymałem to. Ja mam go, mam go, patrzcie widzowie, to, patrz to, patrz to. <laughs> Kurwa!
A!
Ale mi wykurwiła, już go prawie miałem. A czemu nie ma asyst? Ale dobrze, dobrze, ale widzicie? Ja pojechałem sam na pięciu, z pięcioma się szarpałem. Bomba na banie, kończymy balet. No dobra, trzeba sobie chyba zrobić przerwę od tych czołgów, bo cały czas zostajemy w pierdziel, ale...
Ja jeszcze walczę.
Kilka walk wygra... A ty walczysz jeszcze?
No.
No ja chcę pokazać Piotrka, chcę pokazać Piotrka.
Oj chuj. Dobra.
Oj chuj, wylogowali, ale mamy jeszcze Mafinka. Zobaczymy, jak sobie wywaradzi Aztek. Jest Mafinek. Nasz widz, zobaczcie, jak się ostrzeliwuje, to jest czterema. Pa, pa, pa. Mafinek, jak go, jak go zabijesz, to sobie vipa ode mnie na kanale. Któregoś z nich. A nie mogą go dziabnąć. Nie mogą go dziabnąć. Dobrze, dobrze, Mafinek. Świetnie. Ależ się ustawił. No i masz vipa na kanale. Pięknie. Jako, jak, jak go miał? Likutek? Likut? Jaki ma, jaką miałeś ksywkę na tym? Na czacie? Li, l, i, k, ty, tak? A, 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 ale z ciebie Bambi. Jak kurwa się popisuje? Sta- dostałeś vipka, sprawdź, czy masz.
Dziękuję pięknie.
No, bo, bo nie, no dobra, dobrze, dobrze zrobiłeś to. Yy, widzę, że wykorzystałeś taki mankament, że oni, ty mogłeś ich trafiać, ale ty byłeś tak ustawiony, że oni mogli ciebie trafiać, nie? Świetnie, genialny manewr.
No ogólnie pod takim kątem ciężko, ciężko jest przebić ten pancerz dla nich.
O kurwa, czyli wiesz, że trzeba man- manewrować tym pancerzem, wiedzieć, jak się ustawiać. A, kątowanie tak zwane.
Wiesz, jak jest większy kąt, to jest grubszy pancerz, jakby nie patrzeć.
A no tak! No przecież ci pisałem o tym kroku. No wiem, ale tu dużo ludzi pisze mi na czacie, ja też tutaj gadam, gram. I jesteś w stanie sobie to wyobrazić, że czasem wszystkiego nie zobaczysz, nie? Ale specjalista! Szkoda, żeś kurwa tak nie grał, jak zaczynaliśmy, tylko teraz. Ale dobrze, dobrze. No chyba za to będzie roleplaying robiony. sześć na trzysta? I piszesz X D? No widzisz, nie dojdziesz nic do, do niczego w życiu, jak ty będziesz wyśmiewał mały progres, tak? Wiesz, trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Kochaniutki, kurwa.
Opa, bluza na kanapę i wyjebane. Mafinek, jak się czai, zostało tylko dwóch, zostało dwóch, dwa na cztery. Ale jego czołg już ledwo zipie. Kiedy będzie ta gra, co się okrętem pływa? Jak na ryby ze starym pójdziesz. Będziecie pływać. Takim Nivea, e, jak to się nazywa? Na to to się chodziło? Kurwa, pamiętam na bagry się chodziło, jak to się nazywa? Na, na te łódki, nie wanna. One wyglądały takie malutkie wanienki. Nie zalew, nie regaty, nie kajaki, nie kutry. To miała taką swoje... Swoja nazwę ta łódka miała. Jak ja byłem w podstawówce, to Nivea organizowała jakby takie malutkie regaty. Uuu, aleś kurwa wysiadkę zrobił. A było cztery na dwa, zobaczcie jak się bronią. Ale ładna walka. O, ten też inteligentnie się schował, zobaczcie, tu już nie, nie zostali, tu nie ma przypadkowych graczy, zobacz, oni w kółko domu się ganiają, pierdolony. To czemu tego domu nie rozjebie, jak ma pociski, kurwa, przeciwpancerne? Nie tratwa.
Tego domu akurat się nie da zniszczyć.
Omegi, tak, Omegi, optymistka, możliwe optymisty, możliwe, no. To miało jakąś taką specjalną nazwę. Takie malutkie łódeczki Nivea i my na tym pływaliśmy za mało lata. W podstawówce nas uczyli tego, W F-ista, pamiętam pan Walasek. Nie wiem, czy ktoś pamięta, czy chodził do sto siedemnaście, ale był taki W F-ista w porządku. Walasek miał nazwisko, pozdrawiam go serdecznie. Nie Walaszek, Walasek. O, chodziliście, proszę. Nie Walaszek, Walasek. Nie Balasek, Walaszek? Nie, Sek. Nie, no nie, to, to już pamiętam. Walasek pan się nazywa, dobra. Nie, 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 szy, jest, to chyba trolujecie, kurwy małe. Wszyscy z jednej szkoły, trzy tysiące osób z jednej szkoły jest. Chyba wygraliśmy. Chyba będzie pierwsze zwycięstwo i pierwsze punkty. Ale wibruje mi na chacie, bo montują mi ten. I co jest? A, zwycięstwo, już wygraliśmy! Jest! Brawo! Jest, tak jest, dobrze.
Brawo.
Chyba e, e, Mufinek wykierował, Mufinek wykierował. Jest, misja ukończona, zajebiście widzowie. Do zobaczyska, papatki, hejka, cześć, yo!
Siema. Cześć.